<clears throat> Patrzcie, kurwa. ORZ to. Proszę. Black Sun. Tym razem już nie po japońsku, tylko po niemiecku. Bo ORZ to znaczy niemiecki. ORZ to zna każdy język. Tu jest po angielsku, bo gdyż ORZ to znaczy angielski, jak i po niemiecku znowu, kurwa. Lass uns gehen, kurwa. Czyli idź tam gdzieś, w chuj. ORZ to rządzi. どうもどうも迷惑な動画やっている ORZ ということです。今日は特別な動画だよ。俺は命をかけて、そのかけ方のためで、俺は死亡者からな、勝負者というものね。うん。W dzisiejszym odcinku ORZ to pokażę wam, jak zarabia na życie. Większość mojego przychodu pochodzi z tak zwanych zakładów. Tak więc tydzień temu założyłem się z moim kolegą Kamilem, który reprezentuje wysoki poziom intelektualny, że wylosuję Sunny Go lub Boa Hancock. Jest to pewna... Kupiłem taką zabawkę z Japonii. Są to właśnie stateczki One Piece'a. Tu są wszystkie. Nie, tu. Tu. Tak, widzicie? Widzicie? Prosto z Japonii, kurwa. I założyłem się z moim kolegą, że wylosuję albo ten statek, albo ten statek. Prosty zakład. Albo ten statek, albo ten statek, tak? Ja mojej dziewczynie już kazałem poskładać od środka. Tutaj i wsadziła mi. Tutaj ten stateczek. No i po prostu, Kamilu, to jedziemy z koksem. Daję 100 złotych. 200 złotych. 300 złotych. 400 złotych. 500 złotych. 600 złotych. 700 złotych. 800 złotych. 900 złotych. 1000 złotych. 1000 kurwa 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 2100, 22, 3, kurwa, 4, kurwa, 5, wow, kurwa, 5, 6, wow, ORZ to się rozwija, 7, 8, 7, 8, 9, kurwa, 3000, kurwo, 3001, 2, 3, kurwa, 4, ja pierdolę.
5, 6, 7, 8, 9. Kurwa. Wow, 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 wow. 4000, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kurwa, leci mi to aż. Z dwóch pięćdziesiątek. 7, tak? 8, 9, 5 tysiaków już gnoju. Czy wyskoczysz w realu? 10, kurwa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, kurwa, 6 tysięcy. 6 tysięcy. A kurwa, nie będę tego cały dzień dawał. 6 tysięcy. A dobra, 6100. Że wylosuję oto coś tych dwóch. Jeśli przegram, daję ci 6000. Jeśli wygram, chcę kolejne 6000. Tak więc zacznijmy oficjalne. Kurwa. <laughs> Te, jak to się nazywa? Boję się. Kurwa. A jak mi dziewczyna dawała to, to miała taką minę, jakbym przegrał. Zobaczymy, co tu pisze. Grandulinu i coś po japońsku, dobra. O! Dobra, kurwa, co to jest? Nie. Nie. Nie! To jest kurwa Garp! Ja pierdolę! To jest Garp! Kurwa! Kurwa!
Łukasz Białas.
No, Łukasz Białas.
Łukasz Białas. Białas.
Aus Łukasz Białas Zinde.
Hast du? <laughs> Warte, ich schreibe dir eben, dann siehst du mich also hier.
No.
Na? Ja, ich habe dich gerade angeschrieben. Es steht da irgendwo. Łukasz Białas.
5 Uhr.
Was machst du da?